Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Tematem dzisiejszej nauki rekolekcyjnej jest Eucharystia sakramentem wiary. Był pokój, była miłość, nadzieja i wiara. Pamiętajcie, pamiętacie? Te trzy są najważniejsze. Wiara, nadzieja i miłość. Trzy cnoty, cnoty boskie. A co to jest wiara? Zapytacie pewnie. Wiara to nie jest, że o, powiem, powiem ci, że cukierki potrafią latać, jak podrzucisz go i powiesz upu, tupu, tupu, tupu i ty uwierzysz, czy nie. Wiara w Pana Boga to jest wia-, to są trzy rzeczy. Raz, uwierzenie. Dwa, zaufanie i trzy, zawierzenie się mu, w sensie takim, że nie, że oczywiście można pytać z ciekawości, a jak tam ciekawe, jak w niebie jest. Ale nie, nie, nie powinno się, jeśli ma się łaskę wiary, to znaczy jak się ma łaskę wiary, dostało się do Elohima, to wtedy nie powinniśmy pytać, a nie uwierzę, póki nie zobaczę. Właśnie nie, nie powinniśmy tak to robić. Nie, wiecie, uwierzmy Panu Bogu na słowo. Jeden człowiek powiedział mi, że o, bo wiara opiera się na słowie jednego człowieka. No nie, to nie jest wiara na, w Boga na słowie jednego człowieka. Nie. Jeśli ktoś słuchał z was konferencji Bóg nas kocha, to tam było moje świadectwo. I wiecie z niego, że wiara to jest coś niesamowitego. Dzięki wierze, wiara jest rodzajem też nadziei, no bo wierzymy, mamy nadzieję, że dostaniemy się do zba-, zba-, zostaniemy zbawieni. Eucharystia, gdy ją przyjmujemy z wiarą, dodaje nam wiary. Pamiętacie, co apostołowie prosili? Pan Jezus mówił, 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 dodaj nam wiary. Ewentualnie w innej wersji Ewangelii, przymnóż nam wiary. Co to znaczy przymnożyć wiarę? To też pewnie kiedyś na których rekolekcjach będziemy to omawiali, ale dodanie wiary, czyli Eucharystia, Komunia Święta, czyli Pan Jezus, którego bierzemy na język, jak to już w poprzedniej nauce mówił Michał, który też jest ze mną, ale się nie odzywa. <laughs> Eucharystia dodaje nam sił do wiary, żebyśmy wierzyli i kocha-, kochali Pana Boga, bo On nas kocha. Bo On nas kocha i wierzy w nas, w sensie wierzy, że my się, że my się, znaczy oczywiście bez Jego pomocy nie chcemy, bez Jego mocy nie damy sobie rady.
Ale, ale z Jego pomocą wierzy w nas, że my się nie poddamy, w sensie mówi: synu, córko, wierzę w, cie, w ciebie, znaczy, znaczy inaczej, wierzę, że poradzisz sobie, wiem, że dasz radę, tylko nie zapominaj o jednym właśnie przyjmowaniu Eucharystii. Liczę na ciebie, dosłownie. A my, a my liczymy na Pana Boga, tak? Bo my bez Boga nie chcemy dać rady. Znaczy nie chcemy, ja nie chcę bez Boga nic robić. Z Bogiem chcę robić. Takie krótkie, acz treściwe. Wiara jest najważniejsza. Bez wiary nie ma nadziei, bez nadziei nie ma miłości. A i bez Boga nie ma ani wiary, ani nadziei, ani miłości. Niektórzy żyją bez Boga, są niby tacy szczęśliwi, a ja sądzę, że... A ja sądzę, że po prostu... że mówią to tylko... Znaczy zakładają maski. Amen. Dziękuję. Z Bogiem. Muszę tylko na chwilę włączyć gadacza.
Tryb, tryb komunikat, tryb stóp, zatrzymaj na.
Amen. Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem, kochani.